Wyjeżdżamy. Nie powiemy wam, gdzie jedziemy, jeszcze wam nie powiemy, ale jedziemy. Nie możemy się doczekać.
O kurde, ale ci sprały.
No właśnie, słabo, nie?
Bo Czarnym ubrałeś.
Patrz, Porównaj w ogóle do tego. A ja nie piorę, nie mów tak.
Ola mu zniszczyła spodenki.
Tylko nie mów, gdzie jedziemy.
Dojechaliśmy, moi drodzy.
Moi drodzy, jesteśmy w hotelu Binkowskim i przyjechaliśmy na wczasy.
Nikogo ze mną nie ma, więc nagrywam sam siebie.
Basen na dachu.
Dobra, to ja idę.
Do wody.
W ciuchach cieplej, ale mnie korci, że powrzucać wszystkich do wody.
Fajne miejsce bardzo, to jest wszystko jeszcze w remoncie.
Dzisiaj powiedziała rano, że Jest najbardziej zachwycona Olą, to Oli odwaliło.
tak, ona się strasznie poczuła.
No, strasznie.
W ogóle jakbym miała wam podsumować, kim jestem najbardziej zszokowana, to chyba psycholką Olo.
Odwaliło mi, na maksa, odwaliło mi.
To moja ulubiona piosenka. Na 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 na.
Nara. Nie no, co? Pokazać ci coś?
Pokaż mi coś.
Idę na siłkę z herbatą jeszcze z tego Ogniska.
ogniska.
Dobra, gdzie tu się telefon ładuje?
Ej, strasznie to ciężkie, mi więcej nie potrzeba.
Pierwsze co, jak jesteś na siłowni, Oskar, tak, rozbierasz się, telefonik, fotka w lusterku. Fotka w lusterku, tak.
I tak, wolisz, ale to nie po?
Po co po, jak cały czas jest.
Ale Seba, ty jesteś sportowym świrkiem.
Ale on da radę przecież, to jest piłkarz.
Dobra, mamy 18,6.
Co o to w tym chodzi?
25, max!
Zaraz.
Patrzcie, kto do nas przyjechał.
Cześć!
To ona.
Dzień dobry, moi drodzy, witamy w kolejnym dniu, hej!
Proponuję dzisiaj zrobić koncert Eternal na basenie. Chcesz Oski mnie nagrać, jak Sebastianowi teraz plasnąć na twarzy?
No pójdziemy zrobić jakiś turniej sobie, co?
Czego?
Na Xboxie jakieś Just Dance.
Tak, a po drugie pójdziemy na...
O ja...
Dobra, moi kochani, jak widzieliście, Cegła zaczął wojnę pranksterów, dlatego w odwecie spróbuję się włamać do niego do pokoju i wyniosę mu wszystkie rzeczy. Zobaczymy, czy to się uda. Będę dzwonił teraz do recepcji. Ja dzwoniłem przed chwilą po ten kluczyk. Dziękuję ślicznie. Oj, Dominik. Okazało się, że Dominik ma tu strasznie mało rzeczy i <laughs> praktycznie wiemy, że to jest jego torba. No jest tutaj jakaś golarka i inne rzeczy. On, ja nie wiem, on nawet majtek chyba nie wziął na przebranie.
Dobra, tak delikatnie tylko nam przeciliśmy. Dobra, już nie rozrabiajmy. Mają dosyć. To jest na łóżka.
A, bo ty nie wiesz?
Nie wiem.
No to my z Sebastianem byliśmy na łączach i Patce i Cegle, no Sebastian chciał się odegrać za śniadanie i rozpierdzielili im cały pokój.
Co to ma być? Serio, w sensie, okej, ja rozumiem, że Sebastian dostał bitą śmietaną w twarz, ale brudne krzesło leży na prześcieradle, ja nie będę spała w takich warunkach. Jeśli to nie zostanie posprzątane, ja zmieniam pokój. Serio, zmieniam pokój albo stąd wyjeżdżam już dzisiaj.
Wprowadzałem się, że jak ktoś tego nie zmieni, to mogę nawet stąd wyjechać dziś.
No to niech jadą. No jak wszyscy wypierdolą, to wyluzuję. Śmieszne, cegła ma tylko jedną torbę w ogóle. Chcieliśmy mu wynieść wszystkie rzeczy, a znaleźliśmy tylko to, co było jego.
Gdzie na?
Nie jest przyjemna atmosferka. Nie jest to przyjazna atmosferka, moi drodzy.
Ej, czy to jest kolejny odcinek, w którym to ja nie robię kłótni i się na nikogo nie drę? Właśnie tak.
Jeszcze odcinek się nie skończył.
Chcę powiedzieć do kamery, że fajny prank, pośmiałem się, mimo że byłem f***ny, ale rozpoczynam na tym wyjeździe Prank Wars. Wszyscy się tak zesracie, że się wyprowadzicie z tego hotelu.
Wybuchła afera koncertowa, dlatego że Dominik wpadł na pomysł, żeby zorganizować koncert tutaj w hotelu Binkowskim na for fun, dla beki, żebyśmy zagrali Neterna. To część naszych twórców się zbuntowała. Najbardziej się zbuntował Pietras, Sebastian też, a Ola zbuntowała się dlatego, że Pietras się zbuntował.
Nie, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę.
Natsu World, zróbcie hałas!
Na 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 na. Z afery koncertowej wybrnęliśmy, nie chcieliśmy zawieść naszych najszczerszych fanów, naszych widzów w basenie tutaj tropikalnym, więc uznaliśmy, że mimo wszystko, mimo że nie jesteśmy w pełnym składzie, zrobimy ten koncert. Ze względów oczywistych, to znaczy treningowych i fizjoterapeutycznych, ponieważ jutro mam trening fizjoterapii, niestety, ale muszę udać się do Warszawy, do domu, pozostawiając całą resztę na nagrywkach i różnych innych rzeczach. <clears throat> Wiem, że teraz możecie powiedzieć, Natalia to głowa projektu, ona powinna być cały czas na filmach. Jasne, ale wiecie, to jest tak, że chcę, żeby było z każdej strony dobrze i na każdej płaszczyźnie dobrze. To znaczy, że chcę, żebym się przykładała do treningów, bo i tak dostaję opieprz cały czas od mojego trenera, że nie odpoczywam, jestem przemęczona na treningach i nie robię tego tak, jak powinnam. Tutaj dostaję w komentarzach opieprz od was, a do tego jeszcze na przykład mam swoje jakieś prywatne relacje i swoje rzeczy, więc ciężko jest to wszystko pogodzić, więc musicie zrozumieć, że teraz jest okres, kiedy będzie mnie na filmach może trochę mniej. Po to mam tych ludzi, żeby oni właśnie mieli tą zajawę, żeby sobie nagrywali, a ja po prostu mogę im w tym wszystkim pomagać, dopingować, być i nagrywać razem z nimi, więc musicie to też zrozumieć.
Zobacz, jak tańczą, zobacz.
Jesteśmy wszyscy sobie na basenie i Sebastian wziął udział w jakimś teleturnieju, idę właśnie go nagrać.
Jak się czujesz jako zwycięzca?
Będę świętował dzisiaj całą noc.
Planujemy dla was zrobić noc w basenie. Osoba, która najkrócej wytrzyma, będzie miała oczywiście jakąś karę.
Czajcie to, że jestem w takim momencie życia, zamykają dla mnie park, żeby się pobawić.
Robimy najdłuższą dżownicę w zjeżdżalni.
Robiliśmy ogólnie szalone rzeczy, ale żebyście sobie nie myśleli, wszystko było pod okiem ratownika. Trochę pozwoliliśmy sobie na nutkę szaleństwa, na którą nie można sobie pozwolić w trakcie dnia.
A wy nie próbujcie robić tego w domu.
I pamiętajcie, zdrówko na pierwszym miejscu.
Dokładnie.
Robimy wyścig para, chłopak ma dziewczynę na barana. Biegniemy leniwą rzeką pod prąd.
Para numer 1, Patrycja i Dominik.
Para numer 2, menadżer i Paulina.
Bolid numer 3, Sebastian Nikola.
O, para numer 4! O!
Pietras i psycholka.
3, 2, 1!
Dawaj, Dominik! Dasz radę, jazda! Weź to Krystian!
Ej, zostawcie majtki mojej koleżanki!
Patty, blokujemy ich!
To parkowe zasady! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Nie boli!
To nawet nie jest połowa!
Prawda?
Jest to! Esa, pierwsze miejsce, lecimy, moi drodzy!
Stary, na końcu ich uprzedzę, dobra?
Dasz radę! Dasz radę, dawaj, dawaj, jestem ciężka, ale dasz radę! Dawaj, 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 dawaj!
Dobra, idziemy dalej, dawaj! O ja pierdzielę! Dobra, na barek!
Mamy to!
Po zwycięskiego drilla!
Drugie miejsce, moi drodzy, jesteśmy drudzy, więc Patty z tego chyba przegrali.
Lepsze niż schody na siłce. Dziewczyny, bierzcie swoich chłopaków na leniwą rzekę, a nie na siłownię.
Było najcięższe, ponieważ myślę, że ja byłam najcięższą kobiecą rywalką, a Pietras i tak wygrał.
Prawdziwy długodystansowiec wie, kiedy odpalić.
Ej, to było strasznie ciężkie.
No. Dobrze, dobrze chłopaki, odpoczywajcie, bo musicie, wiecie, ćwiczyć.
Dzisiaj zrobimy sobie taki challenge. Kto ostatni wyjdzie z basenu. Mamy czas do godziny 6 rano, żeby posiedzieć w basenie. Jest godzina 0:31 i od tego momentu kto pierwszy wyjdzie z basenu, będzie musiał spać na korytarzu w hotelu. Ja również wezmę w tym udział, ale ze względu, że właśnie zaczynam treningi, no to muszę się wysypiać, plus nie spałam poprzednią całą noc, to ja po prostu z nimi sobie posiedzę. Nie można się wychylić poza pępek. Czas start!
Dobrze się tam bawicie przy barze?
Uwaga! Pierwsza mini konkurencja! Zanurzacie się i kto najdłużej z was wytrzyma pod wodą, może sobie na 20 minut po prostu wyjść, pochillować, zjeść pizzę, drineczka wypić. Czas! Start!
Szczerze? Tak szybko to powiedziałeś, że zapomniałam wziąć oddechu i bez wdechu wleciałam. A po drugie wiedziałam, że i tak nie wygram, więc wiedziałam, że...
Serio? Nie?
Ja
Pół godziny siedziałem pod tą wodą.
Ja ogólnie obstawiam, że Pietras wygra.
Co jest z młodą?
No.
Co?
Tak rozsadziło brzuch. Ja myślałem, że
Wygrałaś. Wygrałam?
Wygrałaś, no.
Dobra, gratulacje, młoda wygrała.
Ogólnie jestem już 10 minut na wolności i zastanawiam się, czy jest to dla mnie ułatwienie, czy też utrudnienie, ponieważ jest mega zimno na zewnątrz i boję się, że po prostu mnie to zdyskwalifikuje. Dobra, moi drodzy, dostaliśmy informację, że Paula wychodzi.
Trzymałam do pierwszej 48. Fajnie było, ja ogólnie lubię siedzieć w wodzie, ale już mi się robiło powoli zimno i już mnie tak muliło. Czas iść spać, rano wstać i dalej działać.
Pierwsze zasady były złe i tyle. Bo powinno być, że osoba wygrywa, a nie osoba przegrywa. Coś
No tak.
Stary, jak chcesz na odpadanie, zróbmy, że ten co wygrywa idzie do pokoju. Ten co wygrywa. Reszta dalej zostaje i wtedy jest Wtedy no, odpadanie.
challenge.
To prawda.
To za lekko. Czemu ja tak nisko rzucam, no bo... Oto nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie trafił! Zaliczasz? Dobranoc, Seba! Idź do łóżka! Idź, wyśpij się!
Spać, no!
No! Chce mi się spać, nie ukrywam tego. Im wiem, że też się chce spać i Janek jest operator nasz kochany, jest tak osklejony, że myślę, że też chce iść spać. Obiekt jest duży, w sensie ten basen. Jakbyście przepłynęli go w jedną i w drugą stronę, pod wodą.
W
jedną i w drugą.
Jedna długość pod wodą i myślę, że to dla widza będzie spoko, jak tutaj pokażecie, że jednak daliście radę, a i tak jest już godzina tam trzecia chyba, tak?
Ten komu się nie uda śpi na korytarzu, a ten komu się uda idzie do pokoju.
Tak.
O nie!
Na chillku!
To nie jest duża odległość, myślałem, że to jest więcej.
No.
Oj, się pani nie odbiła w ogóle od tej ścianki. Tu będzie ciężko.
Oj, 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 poszło na samo dno.
Ale czekaj, czekaj, ona ma duże, duże atuty ma, wiesz, o co chodzi? Ona potencjał jest.
O nie, o nie, o nie.
Bo się nie odepchnęłam!
A czemu się nie odepchnęłaś?
Bo się poślizgnęłam!
O, tu całkiem, ale wytraciła prędkość z odbicia dosyć szybko.
No.
Ja myślę, że ja na samym odbiciu dotąd
Ale
Gdzie ona płynie w ogóle?
dopłynąłem. Da radę? Patrz, ona już szuka ręką jedną. Patrz, tylko jedną płynie. Dawaj, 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 dopłynie, patrz.
Ona przepłynęła więcej niż ty. Dwa razy drogę zrobiłaś.
Nie na korytarzu, pozdro. Że do której muszę być?
No słuchaj, powiem ci tak.
Ej, zróbmy do tej szóstej, że musisz tam stać.
Ja bym zrobił do 6, bo później są, jakby ludzie chodzą, ale zrobiłbym, że później do 12 nie możesz zasnąć.
Myślicie, że tutaj jest zajebiste? Tutaj myślę, że jest fajne. Dobra. Dobry, moi drodzy, jest 6:04, idę do pokoju. Budzi.
Dzisiaj mamy taki dzień, że tak powiem, chillu. Ja na przykład przeleżałem cały dzień, wiem, że dziewczyny były na basenie.
Dzień dobry, jak ci mija dzisiejszy dzień?
Dobrze.
Coś więcej na ten temat, czy dobrze to jest?
Bardzo dobrze, teraz właśnie.
Dobrze na bardzo dobrze, a twój?
Mój dzisiaj jest bardzo śpiący, idę zaraz spać dalej.
Czuję się zmęczona teraz troszeczkę. Idę zaraz też chyba się przespać, a później idziemy na basen i porobiłabym coś szczerze.
Opuszczamy tutaj hotel. Ja, operatorzy moi kochani, znajomi mnie zostawili, więc ja dwie torby. Alicja tutaj na szczęście mi pomaga, więc zostawcie łapkę w górę dla Alicji za to, że pomaga. A Pietras się mega źle czuje w ogóle, więc...
Stary. Mi się śniło, że nagrywamy i nagle miałem dreszcze i kamera, że się trzęsła, się okazało, że ja się trzęsłem.
Moi drodzy, wracamy. Nie wiem, czy ktoś to już powiedział, chyba wracamy do domu.
Moi drodzy, wracamy.
Moi drodzy, wracamy. Widziałam szoty na
Wracamy, dobra?